Siema synki, eee, lecimy z kolejnym odcineczkiem na moim nowym, starym kanale. To znaczy kanał stary, nowa nazwa, nowy styl, nowe podejście. Poczekajcie, odjadę sobie kombajnikiem ładnie, żeby Ursusik mógł sobie działać. Dobra, Ursusik sobie działa. E, kombajn miałem przerobić, ale, ale oczywiście zapomniałem, jak to ja. E, z góry przepraszam za mojego piszczącego gamepada gdzieś tam w tle, jak będziemy prowadzić ten gameplay. I na samym początku co, lecimy z jakimś konkursikiem. Mówiłem dzisiaj, dzisiaj, no dzisiaj mówiłem na TikToku, bo odpaliłem oczywiście sobie live'a. Powiedziałem, że jest nowy kanał i że będzie jakiś konkursik. No i mamy konkursik. Na co mamy konkursik? Konkursik mamy na F S dwadzieścia trzy. Jeśli nie wiesz, jak wygląda moja wersja Farminga dwadzieścia trzy, to wystarczy wbić na TikToka. Link będzie w opisie. E, to możesz sobie zobaczyć, przelecieć wszystkie TikToki z dwudziestki trójki, jak to wszystko wygląda, jakie są produkcje. A na czym polega konkurs? Konkurs polega na tym, że wystarczy zostawić pod tym odcineczkiem łapkę w górę i opisać w trzech słowach, w czterech, w pięciu, w dziesięciu, jak tam chcecie, oto tego Farminga osiemnaście na modyfikacjach. I to tyle. E, za dwa tygodnie zrobimy sobie losowanie. E, nie wiem, wezmę chyba, mm, nie wiem, jakąś ruletkę, coś takiego na stronie, pospisuję nazwy użytkowników, e, tych komentarzy, które przykują moją uwagę, czyli nie wiem, jak opiszesz tego farminga w jakiś rymowany sposób czy coś i mi się to spodoba, to trafisz do losowania, do losowania. No i chyba to by było na tyle, jeśli chodzi z konkursikiem. Konkurs będzie rozszerzony o e, inne wersje, czyli opis innych wersji, bo na kanale będą pojawiać się gameplaye z osiemnastki, z dwudziestki i z dwudziestki trójki, oczywiście wszystkie na modyfikacjach. Więc no, to chyba by było na tyle, czyli łapka w górę, zostawiasz komentarz, opisujesz paka, nie wiem, w jakiś rymowany sposób, technika dowolna. I to tyle. Łapka, komentarz i już możesz brać udział w losowaniu o paka dwadzieścia trzy. Dobra, przechodzimy do gry. Co ja chciałem w dzisiejszym odcineczku zrobić? W dzisiejszym odcineczku chciałem sobie kupić Kombajn do buraków, bo oczywiście tu już się sieją buraki, a ja nie mam z czym ich zebrać. Czyli e, można powiedzieć, że dupa, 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 ale mam chyba do sporo, sporo kukurydzy, więc za chwilę sobie ją sprzedamy, kupimy maszynerię, zobaczycie, jak wygląda kombajn. O, tu jest Deutz-Fahr. E, wszystkie sprzęty zostały zmodyfikowane. E, na live'ach na TikToku mówiliście, że te koguty, które były, żyły własnym życiem. Teraz już zostały wyeliminowane, modele wyglądają coraz lepiej. Mi się wydaje, że jak będę się nadal bawił z osiemnastką i z innymi modyfikacjami, to to będzie wyglądać coraz, coraz lepiej. O, tu jest sztejerek już z przyczepą, więc możemy... O, i sto procent. Tylko gdzie my mamy? W, po, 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 tu mamy dwa coś tam. A gdzie w ogóle ten skup jest? E, to było w piekarni takie ceny? E, e, e. No. Lecimy do piekarni i kupimy sobie kombajn. Tu już zboże, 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 pszenicha urosła. Dobra, sprzedajemy kukurydzę i byśmy w sumie mogli zacząć kosić trawę. Ta trawa to rośnie w oczach. E, chyba była nawieziona, chyba czy nie była? Nie mam zielonego pojęcia, ale chyba nie była. <clears throat> Jeszcze w dodatku chory jestem. A jeszcze jak rano, bo wy widzicie to pewnie po południu, pod wieczór. Jeszcze rano jak prowadziłem live'a na TikToku, to, to jeszcze byłem zdrowy. Coś mnie łapało. A teraz już mogę w pełni powiedzieć, że jestem chory. Przejebane z tą pogodą. Dobra, sprzedajemy. Czy będzie nas stać na kombajn? W ogóle ile kosztuje kombajn? Mm, kombajn do buraków. osiemdziesiąt osiem. A kurwa, stać mnie. Tylko że teraz i tak muszę coś sprzedać, bo za chwilę pracownik będzie uzupełniał nawóz i zostaniemy w ciemnej D. A nie, zapomniałem, YouTube, ja dawno nie nagrywałem z głosem, YouTube Family Friendly i w ogóle za każde przekleństwo będzie się czepiał, więc ja, ja się ogarniam od tej pory. Nie będzie przeklinania. Będziemy prowadzić content family friendly. Zobaczymy na jak długo, na dwie minuty. Eee, czego mam dużo? Zobaczymy sobie w statystyki. Pszenica, kukurydza, kukurydza osiemnaście.
O, i jeszcze mamy pełną przyczepę, to ile ta przyczepa miała pojemności? Ja nawet się nie orientuję, bo wiecie, wcześniej jak były gameplaye z jakichś gier czy coś, to nie zwracałem na to uwagi. A jak teraz na kanale ruszymy tak od zera, będą serie, wydaje mi się, że odcinki będą pojawiać się codziennie i będziemy mieć odcinki, tak jak wspominałem wcześniej, z osiemnastki, dwudziestki i dwudziestki trójki. Czyli może wszystko nabierze ręce i nogi, bo wcześniej jak na tych kanałach były prowadzone jakieś tam serie czy nie serie, to na niektórym paku nie grałem przez dwa miesiące i później odpaliłem save'a, na którym grałem, to nie wiedziałem, gdzie się znajdują maszyny. Ale teraz jak będziemy grać regularnie, to mam nadzieję, że się rozkręci i będę kumał, gdzie wszystko się znajduje. Dobra, sprzedaliśmy. Który ciągniczek mamy wolny? Tu mamy wolny, Ursusik też jest wolny, e, Deutz-Fahr leci z nawozami dalej. I tutaj mi się przypomniało ostatnio, że chciałbym zasiać buraki, więc tu mamy chyba dwa paski pszenicy i później mamy buraki, ale już mamy maszynę do buraków, więc jest C. Kombajn byśmy mogli umyć. Miałem przerobić header, bo jak widzicie, on się nie zgrywa z moim kombajnem i to tak konkretnie się nie zgrywa. Teraz jak widzicie, jak patrzymy od przodu, to możecie zobaczyć, że się nie zgrywa. No ale oczywiście zapomniałem i teraz mi się wydaje, że przez długi, długi czas tego nie ogarnę. Tak samo jak nie ogarniałem przez długi, długi czas tych latających kogucików. Aż w końcu mi się przypomniało, że miałem je ogarnąć i je ogarnąłem. Dobra, kombajnem sobie zjedziemy, pozjeżdżamy sobie tymi sprzętami. Zanim dojedziemy kombajnem, to już pszenica nam dojrzeje, albo już jest dojrzała. Tylko kolejne pytanie, gdzie ja mam header od kombajna? Drugie pytanie jest, dawno nie nagrywałem z mikrofonem. Czy mój dźwięk będzie się zgrywał z grą, czy nie będzie? <clears throat> Nie wiem, jak coś to będzie mój głos w przyciszeniu albo w podgłoszeniu. Ogólnie dziwnie się nagrywa e, dźwięki systemowe plus mikrofon, ale to się ogarnie. Dobra, tu już mamy pszenicę gotową. Czy będziemy prasować słomę, czy nie będziemy? Będziemy, bo oczywiście słomy nigdy za mało. Nigdy za mało, chyba nigdy za dużo. Krystianek, co ty gadasz?
Dobra. Cofamy, włączamy pracownika. E, zjeżdżamy Lambo. Oczywiście myjnia, bo jak, jak wygląda to Lamborghini? I w sumie to co, co my teraz mamy za ciągniki? Mamy Lambo, mamy Steyera, mamy Deutza. No wam powiem, że jak na pierwszy odcinek, tak na początek serii, to i tak jesteśmy rozwinięci, ale dobrze, bo nie będziemy się przepychać e, przez ten etap startowy, gdzie jest monotonia i trzeba z dziesięć razy skosić pole, żeby zarobić jakiekolwiek pieniądze. Ja zawsze lubię mieć siewnik obok kultywatora, tylko gdzie jest kultywatorek? Bo oczywiście zaginął. Aha, kultywatorek jest przy Ursusie. Ursus jeszcze brudny, ale nie będziemy nim specjalnie wracać. Pod Lambo możemy podpiąć prasę. No a... Aha, no dobra. Pracownik sobie e, w kulki leci. <coughs> Bo włączyłem pracownika, a zapomniałem, że ma w zbiorniku kukurydzę. I tak sobie będzie jeździł, pieniądze za niego będą uciekać z konta, a my pszenicy nie będziemy mieli skoszone, więc to bez sensu. Byśmy mogli jeszcze zaatakować trawę. Czy zaatakujemy trawę? Poczekajcie, bo jak na razie powstał jeden wielki nieład i trzeba będzie to ogarnąć. Deutz sobie gdzieś tam fruwa. My już sobie... Tak, ten pracownik dopiero się skapnął. E, kurwa, nie koszę. Nie, bo by jeździł dalej, tylko Lambo go zablokowało. I dobrze, że go zablokowało. Wysypiemy sobie kukurydzę. I w sumie, w sumie, w sumie tak, muszę jechać po kombajn do buraków, ale to na spokojnie. Tam jest prasa. Czyli w sumie Lambo poleci na trawę. Ogarniemy trawę. Jak ogarniemy trawę, to będziemy się przejmować balotami. I może pojedziemy... Pojedziemy umyć Ursusa? Nie, nie pojedziemy, bo mi się nie chce. Pyk, i zrobiło się dwanaście minut odcinka. Ciekawe kiedy, jak i po co. Dobra, tu sobie włączymy pracownika. Dobra, on sobie niech zapitala. Tu pracownik sobie kosi. Ty to jedź, to wysyp do magazynu. Ty co będziesz robił? E, odpoczywał. Dobra.
Odczepiamy, lecimy Ursusikiem po, po kombajn do buraków. Ale ten Ursus troszkę upierdzielony. Ale i tak fajnie wygląda. Zawsze by mógł wyglądać gorzej. Ale ogólnie te, te maszyny z dnia na dzień wyglądają lepiej, jak chce mi się nad nimi pracować, a jak nie chce mi się nad nimi pracować, to wyglądają jak wyglądają. I tak jest ze wszystkimi moimi kochanymi pakami, czy z dwudziestki, czy z dwudziestki trójki. Jak mi się chce, to to wygląda. Jak mi się nie chce, to to nie wygląda. Dobra, lecimy z naszym kombajnem. Ten kombajn to chyba przeżył już swoją pierwszą młodość. Widać, że pod chmurką był trzymany, zardzewiały. No ale na nasze potrzeby będzie C. Później się dorobimy jakiegoś Holmera albo jakieś ropy, to, to będziemy śmigać. Jak na razie będziemy się męczyć nim. W ogóle buraki w jakiej cenie są? Ceny, ceny, ceny. Buraki. No i buraki też stoją w cenie. W jaki sprzęt by teraz trzeba było uderzyć? Teraz by się przydała na gospodarstwie jakaś większa przyczepa. Większa, większa. W sumie. Kupimy jakąś przyczepę. Ale kiedy, to nie mam zielonego pojęcia. Bardzo możliwe, że jak wy oglądacie ten odcinek, to właśnie w tym samym momencie, albo troszkę później, na TikToku jest live. Dobra, z konkursem wszystko wam powiedziałem? Chyba tak. Jeden komentarz e, opisując e, F S A osiemnaście na modach, e, gameplay z tej gry. Jeden komentarz, like pod odcinkiem, no i pracownik sobie chuja leci. I bierzecie udział w losowaniu paka F S dwadzieścia trzy. Dobra. I teraz pytanie, czy on zasiał, czy nie? Nie zasiał, a ro-, rozsiał, rozsiał, zasiał. Kurwa. Za chwilę mi napiszecie, idź do podstawówki i naucz się poprawnej wymowy.
Pyk, pyk, pyk. Dobra. Tu mamy? Nie no, dobra. Bierzemy się za prasowanie. Prasa jest tam. Nie będziemy czekać. Tutaj też pszenica urośnie. A i w sumie ja bym miał teraz mleko na sprzedaż i wełnę. I do tego powinno być nawet, nawet sporo. Ale to sprzedamy chyba w następnym odcineczku. To się jeszcze zobaczy. Eee, dobra, przecież ja tu mogę prasować trawę, czy nie mogę? Chyba mogę. Albo i nie mogę. Albo dobra, prasowanie zostawimy na kolejny odcineczek. Nie będziemy jak na razie robić długich odcinków. To odcinek startowy na kanale. Więc ja uciekam. Jeszcze raz przypominam o konkursie. Jeden komentarz opisujący F S osiemnaście. Eee, like i to wszystko. I za dwa tygodnie robimy losowanie. Zobaczymy, kto zwycięży. I czekam na wasze kreatywne opisy tego paka. Trzymajcie się. Na razie, łapa.